Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że pewne nawyki, które nabywasz z wiekiem, mogą być zauważane przez innych, mimo że nikt ci tego nie powie? Prawda jest taka, że wraz z upływem lat niektóre zachowania mogą sprawiać wrażenie, że jesteś rozproszony, niedostępny, a nawet mniej atrakcyjny. Większość ludzi jest zbyt uprzejma, by ci to powiedzieć, więc możesz tego nie zauważać sam. Dobrą wiadomością jest to, że gdy już zidentyfikujesz te nawyki, łatwo możesz je zmienić, aby prezentować się z większą pewnością siebie, stylem i świadomością siebie. W tym filmie przedstawimy sześć nawyków, które często zauważają inni u starszych osób, ale o których rzadko się mówi. Te drobne nawyki wpływają na to, jak ludzie cię postrzegają, jak z tobą rozmawiają, a nawet jak się czujesz. Co najlepsze, wszystkie te kwestie można poprawić prostymi zmianami, dzięki czemu utrzymasz silną obecność, pozostaniesz aktywny społecznie i będziesz się dobrze czuł, niezależnie od wieku. Zostań z nami do końca, ponieważ kiedy już zauważysz te sygnały, twoje podejście do starzenia się zmieni się diametralnie. Dowiesz się, jak pozostać bystrym, modnym i szanowanym przez wiele lat. Zaczynajmy. Po pierwsze, zaniedbywanie dbałości o swój wygląd to jedna z pierwszych rzeczy, którą ludzie zauważają, choć rzadko o tym mówią. Z biegiem czasu łatwo zapomnieć o takich drobiazgach jak przycinanie paznokci, utrzymywanie porządnej fryzury czy dbanie o czystość i schludność ubrań. Te małe zaniedbania sumują się i mogą sprawić, że będziesz wyglądał na starszego, bardziej zmęczonego lub nawet nieprzystępnego. Wyobraź sobie kogoś takiego jak Jan, mężczyzna w wieku czterdziestu dwóch lat, który zawsze słynął z dbałości o swój wygląd, ale z czasem przestał dbać o swoje brwi, pozwolił, by włosy zaczęły się nieładnie układać i codziennie nosił ten sam stary sweter. Jego rodzina i sąsiedzi zauważyli tę zmianę, ale nikt nie miał odwagi o tym powiedzieć, dopóki pewnego dnia, patrząc w lustro, Jan nie zdał sobie sprawy, jak bardzo się zmienił. To wydarzenie skłoniło go do natychmiastowej wizyty u fryzjera, ogolenia się i odświeżenia swojej garderoby. Poczuł się lepiej, zaczął chodzić pewniej, a ludzie reagowali na niego znacznie bardziej pozytywnie. Nie chodzi tu tylko o wygląd, to także kwestia tego, jak inni postrzegają twoją energię i pewność siebie. Badania pokazują, że gdy czujemy się zadbani, nasza postawa staje się bardziej dynamiczna i pełna życia.
Rozczochrane włosy, nieprzycięte paznokcie czy brak podstawowej pielęgnacji skóry mogą sprawić, że będziesz wydawał się bardziej wycofany niż naprawdę jesteś. Co więc możesz zrobić? Trzymaj się prostych zasad. Regularne wizyty u fryzjera, staranne przycinanie paznokci oraz noszenie czystych, dobrze dopasowanych ubrań robią ogromną różnicę. Jeśli wcześniej nie przykładałeś uwagi do pielęgnacji skóry, użycie prostego kremu nawilżającego i balsamu do ust pomoże zapobiec wysuszeniu skóry, sprawiając, że będziesz wyglądał i czuł się bardziej świeżo. A jeśli masz brodę, regularne jej przycinanie doda ci schludności. Nie musisz spędzać godzin przed lustrem. Wystarczy odrobina dodatkowej uwagi, aby wyglądać zdrowiej, czuć się pewniej i robić świetne pierwsze wrażenie. Drugim tematem jest mówienie zbyt głośno lub przerywanie innym, co jest kolejnym problemem, który często pojawia się z wiekiem, choć rzadko się o nim mówi. Wiele osób starszych zaczyna mówić dużo głośniej, niż zdają sobie sprawę, czasami przerywając rozmówcom bez zamiaru. Dzieje się tak często, bo wraz z wiekiem stopniowo słabnie słuch, co utrudnia kontrolowanie natężenia głosu. Co ciekawe, choć inni to zauważają, zazwyczaj nie mówią tego wprost, aby nie zranić uczuć. Pomyśl o Annie, pani siedemdziesiąt siedem lat, która uwielbia spędzać czas z rodziną i przyjaciółmi, lecz z biegiem czasu zaczęła mówić coraz głośniej, nieświadomie przerywając innym. Jej bliscy zauważyli tę zmianę, ale nikt nie chciał jej urazić. Podczas rodzinnego obiadu Anna zauważyła, że ludzie zaczynają się lekko odsuwać, gdy mówi, i wtedy zrozumiała, że jej głos jest dużo głośniejszy niż myślała. Po przeprowadzeniu testu słuchu i świadomym obniżeniu tonu głosu rozmowy stały się bardziej płynne, a wszyscy czuli się bardziej komfortowo. Faktem jest, że pogarszający się słuch może powoli wpływać na sposób, w jaki się komunikujemy. Jeśli masz tendencję do mówienia zbyt głośno lub przerywania, możesz niechcący sprawiać wrażenie osoby dominującej lub nieuważnej. Prawdziwa rozmowa to wymiana myśli, a nie konkurs na to, kto mówi więcej. Dlatego zwracaj uwagę na reakcję otoczenia. Jeśli widzisz, że ludzie się odsuwają lub zmniejszają głośność, być może czas obniżyć swój ton. Jeśli podejrzewasz problemy ze słuchem, prosty test może pomóc ci odzyskać kontrolę nad głosem. Staraj się także robić przerwy, słuchać i pozwalać innym dokończyć swoje wypowiedzi.
Naturalny ton i przestrzeń dla dialogu sprawiają, że interakcje są przyjemniejsze, a najlepsze jest to, że kiedy komunikujesz się świadomie i pewnie, ludzie chętniej chcą z tobą rozmawiać. Jeśli uważasz te porady za przydatne, napisz w komentarzu dwa, aby dać znać, że jesteś z nami. A jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, by nie przegapić nowych filmów. Twoje wsparcie bardzo nas motywuje, więc przejdźmy do kolejnego punktu. Trzecim punktem jest noszenie ubrań, które są przestarzałe lub źle dopasowane. Wiele starszych osób nosi przez lata te same zestawy ubrań. Albo dlatego, że są wygodne, albo dlatego, że moda przestała być dla nich priorytetem. Problem polega na tym, że ubrania mówią o tobie wiele, nawet jeśli o tym nie myślisz. Noszenie wyblakłych, zbyt luźnych lub staromodnych ubrań może sprawić, że będziesz wyglądał zaniedbanie i starszy, nawet jeśli wewnętrznie czujesz się świetnie. Wyobraź sobie Kasię, kobietę mającą osiemdziesiąt lat, która zawsze była dumna ze swojego stylu, ale z czasem przestała zwracać uwagę na to, co nosi, wybierając luźne i zużyte ubrania, które straciły swój kształt. Rodzina i przyjaciele zauważyli to, ale nikt nic nie powiedział, dopóki pewnego dnia Kasia nie postanowiła założyć dobrze skrojonej koszuli i nowych spodni. I wtedy wszystko się zmieniło. Pochwały zaczęły napływać, czuła się bardziej elegancko, a jej chód nabrał pewności. Nie musiała radykalnie zmieniać swojej garderoby. Kilka drobnych zmian zrobiło ogromną różnicę. Rzeczywiście, to, co nosisz, ma duży wpływ na to, jak cię postrzegają inni. Badania pokazują, że dobrze dopasowane ubrania kojarzą się z pewnością siebie i energią, podczas gdy luźne, zużyte stroje mogą sugerować brak dbałości o siebie. To nie znaczy, że musisz iść za każdą modową nowinką, ale schludny, uporządkowany i przemyślany wygląd sprawi, że poczujesz się bardziej dynamiczny i będziesz budzić większy szacunek. Co więc możesz zrobić? Zacznij od zainwestowania w kilka starannie dobranych ubrań. Wyprasowana koszula, spodnie, które idealnie leżą na tobie, lub stylowa marynarka mogą natychmiast odmienić twój wygląd. Zwracaj uwagę na kolory, które pasują do twojej karnacji i wybieraj tkaniny, które są nie tylko wygodne, ale i dobrze utrzymują kształt. Aktualizacja obuwia lub dodatków, na przykład eleganckiego zegarka czy stylowego paska, również zrobi ogromną różnicę. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć, poproś o radę znajomego z dobrym gustem lub skonsultuj się ze specjalistą.
Ważne jest, aby nie próbować naśladować innych, ale znaleźć ubrania, które podkreślą twoje atuty, będą ci pasować i sprawią, że poczujesz się pewnie. Kiedy prezentujesz się w ten sposób, nie tylko wyglądasz lepiej, ale też czujesz się lepiej, a to natychmiast zauważają inni. Czwarty punkt dotyczy ciągłego narzekania lub krytykowania. Nawet jeśli nie masz złych intencji, ciągłe wyrażanie niezadowolenia może zniechęcić ludzi do rozmowy. Łatwo wpaść w pułapkę mówienia o tym, co jest nie tak, czy to o nowoczesnej technologii, młodych ludziach, codziennych dolegliwościach, czy też o tym, jak kiedyś było lepiej. Na przykład Paweł, mężczyzna mający siedemdziesiąt pięć lat, zawsze lubił dzielić się swoimi opiniami. Na początku były to jedynie drobne komentarze o tym, jak wszystko było kiedyś lepsze, jak młodzi nie pracują tak ciężko lub jak wszystko dzisiaj idzie zbyt szybko. Jednak z biegiem czasu przyjaciele i rodzina zaczęli unikać długich rozmów, bo bali się słuchać niekończących się narzekań. Pewnego dnia jego wnuczka zapytała: dziadku, czy naprawdę cieszysz się czymś w dzisiejszych czasach? To sprawiło, że Paweł zrozumiał, że przestał dostrzegać pozytywne strony życia. Negatywność jest zaraźliwa. Ciągłe wyrażanie frustracji, nawet w małych dawkach, zmienia atmosferę rozmowy, sprawiając, że staje się ona przytłaczająca. Ludzie naturalnie przyciągani są przez tych, którzy emanują pozytywną energią. Nie oznacza to, że musisz udawać, iż wszystko jest idealne, ale postaraj się równoważyć krytykę optymistycznymi lub nawet humorystycznymi komentarzami, aby rozmowy były przyjemniejsze. Co możesz zrobić? Zwracaj uwagę, jak często narzekasz lub krytykujesz podczas rozmowy. Jeśli zauważysz, że dzieje się to zbyt często, spróbuj zmienić temat. Zamiast mówić „kiedyś było lepiej”, powiedz raczej „kiedyś było inaczej, a jestem ciekaw, jak jest dzisiaj”. Zamiast skupiać się na negatywach, poszukaj w każdej sytuacji czegoś interesującego lub zabawnego. Ludzie lubią przebywać z tymi, którzy sprawiają, że czują się dobrze, są zainspirowani i pozytywnie nastawieni. Jeśli te porady uważasz za przydatne, napisz w komentarzu cztery, aby dać znać, że jesteś z nami, a jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić nowych filmów. Twoje wsparcie jest dla nas naprawdę ważne. Piąty punkt dotyczy postawy i mowy ciała. Z wiekiem łatwo przyzwyczaić się do garbienia, przeciągania nóg podczas chodzenia lub przyjmowania zamkniętej postawy. Problem polega na tym, że ludzie nie słuchają tylko tego, co mówisz, ale Także patrzą, jak to robisz. Jeśli twoja postura jest zgarbiona, ruchy powolne, a kontakt wzrokowy unikasz, możesz sprawiać wrażenie osoby słabszej, mniej zaangażowanej lub pozbawionej pewności siebie, nawet jeśli tak naprawdę nie jest. Wyobraź sobie Magdalenę, kobietę mającą osiemdziesiąt trzy lata, która zawsze była aktywna, ale zaczęła zauważać, że ludzie chętniej oferują jej pomoc, nawet gdy jej nie potrzebuje. Obcy myślą, że jest mniej sprawna, a nawet rodzina traktuje ją z nadmierną ostrożnością. Dopiero gdy zobaczyła swoje zdjęcie, na którym miała opuszczone ramiona, skrzyżowane ręce i lekko zgarbioną sylwetkę, zrozumiała, że jej mowa ciała wysyła niewłaściwe sygnały. Gdy zaczęła świadomie pracować nad poprawą postawy, stać prosto i utrzymywać kontakt wzrokowy, ludzie zaczęli traktować ją jak równorzędną osobę, a nie kogoś, kto ciągle potrzebuje pomocy. Prawda jest taka, że sposób, w jaki się prezentujesz, ma ogromny wpływ na to, jak cię postrzegają inni. Badania pokazują, że osoba o wyprostowanej postawie i otwartym języku ciała budzi większą pewność siebie i energię, a nawet wygląda młodziej niż ktoś, kto się garbi. Nawet prosta zmiana, taka jak trzymanie rąk widocznych zamiast je skrzyżować, może zrobić wielką różnicę. Co możesz zrobić? Zwracaj uwagę na swoją postawę, niezależnie czy siedzisz, stoisz, czy chodzisz. Wyobraź sobie, że niewidzialna nić delikatnie ciągnie cię za głowę, pomagając naturalnie wyprostować kręgosłup bez nadmiernego wysiłku. Podczas chodzenia staraj się podnosić nogi, a nie ciągnąć je po ziemi, a podczas rozmowy patrz swoim rozmówcom w oczy, utrzymuj przyjemny kontakt wzrokowy i używaj drobnych gestów, by ożywić wymianę zdań. Takie drobne zmiany sprawią, że od razu będziesz wydawać się bardziej obecny, kompetentny i przyjazny, bez potrzeby wielu słów. Na koniec, szósty punkt dotyczy nieświeżego oddechu lub nieprzyjemnego zapachu ciała. To temat bardzo delikatny, ale też jeden z pierwszych aspektów, które ludzie zauważają. Z wiekiem nasz zmysł węchu słabnie, przez co nie zawsze zdajemy sobie sprawę ze zmian w naszym własnym zapachu. Niektóre leki, nawyki żywieniowe, a nawet niedostateczne nawodnienie mogą przyczyniać się do tego problemu. Większość osób nie porusza tego tematu wprost, po prostu trzymają się na dystans lub szybko kończą rozmowę. Wyobraź sobie Marka, mężczyznę mającego siedemdziesiąt osiem lat, który zawsze był duszą towarzystwa i uwielbiał spotykać się z przyjaciółmi, ale z czasem zaczął zauważać, że ludzie nie podchodzą do niego tak blisko jak kiedyś.
Nawet jego sąsiad, który wcześniej rozmawiał z nim przez długie godziny, zaczął prowadzić krótkie rozmowy. Dopiero gdy jego córka delikatnie zasugerowała, żeby wypróbował nowy płyn do płukania ust i pił więcej wody w ciągu dnia, Marek zrozumiał, co się dzieje. Małe zmiany, takie jak picie dużej ilości wody, żucie gumy bez cukru oraz zmiana na bardziej skuteczny dezodorant, zrobiły ogromną różnicę. Nagle ludzie zaczęli się do niego zbliżać. Rozmowy stały się cieplejsze, a Marek odzyskał pewność siebie. Faktem jest, że suchość jamy ustnej jest jedną z głównych przyczyn nieświeżego oddechu, a problem ten nasila się z wiekiem, gdy produkcja śliny maleje, umożliwiając bakteriom gromadzenie się i wywoływanie uporczywych zapachów. Podobnie zmiany w diecie, trawieniu i metabolizmie mogą stopniowo wpływać na zapach ciała. Nawet noszenie tego samego ubrania przez kilka dni bez prania może mieć znaczenie. Co możesz zrobić? Staraj się przeciwdziałać problemowi, pijąc dużo wody przez cały dzień, aby zapobiec suchości jamy ustnej, oraz rozważ żucie gumy bez cukru lub ssanie cukierków, by pobudzić produkcję śliny. Używanie płynu do płukania ust bez alkoholu pomoże utrzymać świeży oddech bez wysuszania ust. Jeśli chodzi o zapach ciała, wybieraj ubrania z oddychających materiałów, bierz regularne prysznice i zmieniaj dezodoranty, aby wyeliminować niepożądane zapachy. Nie zapominaj także o częstym praniu ubrań, pościeli i nawet dodatków, takich jak czapki czy szaliki. To naprawdę robi różnicę. Kluczowe jest, aby dbać o higienę nie tylko po to, by czuć się czysto, ale również by być tak postrzeganym przez innych. Jeśli uważasz, że te porady są dla ciebie pomocne, napisz w komentarzu sześć, aby dać znać, że jesteś z nami. A jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Twoje wsparcie jest dla nas bardzo ważne. Na zakończenie, po omówieniu tych sześciu drobnych, ale znaczących nawyków, zastanów się przez chwilę, jak twój wygląd, sposób komunikacji i codzienna rutyna wpływają na to, jak jesteś postrzegany przez innych, nawet jeśli czasami tego nie zauważasz. Najlepsze jest to, że każdy z tych nawyków można zmienić. Dzięki kilku prostym modyfikacjom, takim jak większa dbałość o siebie, zmiana sposobu interakcji, odświeżenie garderoby, ograniczenie narzekania, poprawa postawy i utrzymanie dobrej higieny, możesz całkowicie odmienić to, jak się czujesz i jak reagują na ciebie inni. Być może już zauważyłeś u siebie jeden lub dwa z tych elementów. To zupełnie normalne. Kluczowe jest, by nie poddawać się zniechęceniu, lecz czuć się zmotywowanym do zmiany. Fakt, że oglądasz ten film i zastanawiasz się nad tymi kwestiami, świadczy o tym, że zależy ci na tym, by pozostać aktywnym, pewnym siebie i dobrze zintegrowanym z otaczającym cię światem. Starzenie się nie oznacza utraty obecności czy wpływu, lecz daje szansę na ich ulepszenie przy niewielkim wysiłku, abyś nadal zdobywał szacunek, utrzymywał dobre relacje i czuł się świetnie każdego dnia. Dziękujemy, że byłeś z nami dzisiaj. Chętnie poznamy Twoją opinię. Napisz w komentarzu, czego się nauczyłeś i jak zamierzasz zastosować te rady w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas bardzo ważne, więc nie wahaj się ich podzielić. Jeśli podobał Ci się ten film i uważasz, że porady są pomocne, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij go znajomym. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć inspirujące i wartościowe treści, a my nie możemy się doczekać, aż zobaczymy Cię w następnym filmie.